Grali w Clash Royale. Ostatnio był odcinek z najdroższego deku. Dzisiaj odcinek będzie z najtańszego deku. Przy okazji se tu otworzyłem skrzyneczkę.
Zjedzone zostało tylko sześć.
Mhm, mhm. Bo taki triton dostałem, dobra.
Kubek, ale słomka panuje.
No, teraz zakładam. O! Dobra, już założony deck mam. Ten film był nagrywany bardzo dawno temu, teraz jest do niego głos nagrywany. Więc ten.
Za piętnaście złotych.
On sobie teraz go ulepsza. Fajnie, fajnie. Jestem ciekawy,
Ale myślę, że to dobrze, bo
bo już sam nie pamiętam, czy wygrałem.
ja się szykuję na
O, ulepsza, o, brawo, good boy.
spalić kalorie. Jednak bieganie
Ale po co to ulepszasz, Florian, ty jesteś mądry.
w brzuchu, potem śniadanie, żeby
Dobra. Dobra, jeszcze to. Dobra.
Bierzemy rower.
Eee, ja I'm sorry, że oglądam sobie odcinek od Matka i bez niego. Dobra. Wchodzimy do gry. Dobra, widzimy się, jak będziemy w grze już. Jesteśmy już. Mnie to załadowało. Co ty robisz, typie?
Zasuwam na Mateusza.
Ja się przecież grać nauczyłem niedawno.
W tej Warszawie nie jest źle.
Jak ja wtedy grałem? Spamowałem wszystkim, chłopie. Ale kolega też bardzo mądrze zagrał, nie? Trzy gobliny na, na ten dał. Bardzo mądrze, nie? Naprawdę pochwalam kolegę za pomysłowość.
Nieźle, zdążenie. Jest dziesięć cisów. Lecimy teraz.
Wtedy mi się ogólnie do tego głos nie nagrał, do tego filmu i dlatego teraz oddzielnie głosik nagrywam.
Mateusza. Mateusz, jak się czujesz?
Hopie, o, <laughs> już wygrane, hopie. <laughs> Dobra, jakiś...
Dobra.
Nie będę wyzywał tych ludzi, nie? Ale kolega był mądry.
Jeden widzowie ma trzysta kalorii.
Dobra. O. Nie ma. Oj, popatrz. O, tutaj jest. Dlaczego bierzemy? No do tego bierzesz. O, brat, good boy. Nie, bo ja to o wiele bardziej lubię niż ten. Dobra, i teraz gramy moim normalnym deckiem. Widzimy się, jak już deczek zrobię. Dobra, mój deck już wybrany. O, tak się prezentuje mój deck. Troszkę drogi, ale ja po prostu taki deck lubię. Z takim deckiem grać. Dobra. Dopiero tutaj odpalił grę. Skoro tutaj włączyłem głos. Dobra, o co on robi? Jak on spamuje w ogóle, nie? Współczuję tym ludziom, co ze mną grali. W sensie to jestem ja, nie? Jakby co? Żebyście wy sobie nie myśleli, nie?
Jak dzisiaj się czuję, że brzuch to jest tragedia.
Mhm, dobra, rozwalił
No powiedzmy, że z
wieżyczkę.
trzy kilo.
No, ładna kontra.
trzy kilo we mnie wleciało. No nie no, to się nie kalorii.
Pewnie się załamałem, bo mi się głos nie nagrał i sam nie wiem, co mówiłem.
I widzimy się zaraz.
Więc troszeczkę słabo, ale nie jest to jakieś załamanie życiowe, nie?
Nam dotarło proszę bardzo.
Dobra, no ale ewidentnie z tą Walkirią wygram.
Szczerze, zbytnio nie lubię, jakoś za nim nie przepadam. Dam radę.
Zmienił tak nagle.
Nabijamy kalorie, let's go. Witam was
Ej, yo, czekaj, bo jak ja to przegram.
w oczach, to jest półtorej godziny, jest osiemnasta prawie.
Hog Rider poszedł.
Teraz
Świnki daj, daj świnki.
ostatnie dwa skrzydełka.
O, daj te... A, Skeleton Arm, to nie, to nieważne.
Ja jak się zmęczę, to może żygam, bo jestem taki najedzony, to że później się na czerwono.
Ale teraz daj... Dobra, ja nic nie mówię. Ja nie pamiętam tej gry, ta gra była dwa miesiące temu.
Na ciebie się nie robi dla widoku,
O, mini P K. Ale teraz daj świnki, teraz dasz świnki.
w górę na razie.
Mówię ci, że teraz dasz świnki. <laughs> Jest.
Najlepsze to, że dzisiaj sobie
Dał świnki, goodbye.
ogarniałem, wiecie, taką wideokonferencję.
Świnki, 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 świnki.
Może zafilmuję jedzenie i tak dalej, tymczasem dzisiaj nagrywam challenge, w którym wpierdam
Hopy, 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 świnki.
nie? To jest pierwszy Żeby nie było,
Kocham te świnki, nie? Żeby on mi drugiej wieżyczki zaraz nie rozwalił.
skrzydełek, to wam pokażę nawet paragon. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale
No dobra, no ale skąd ty masz to coś?
jeszcze były w tym pudełku frytki.
Ja nawet nie zdążę ci dwa razy walnąć.
Są zimne i nie mam ochoty ich kurde, no nie
Dobra, S. Wygraliśmy to, widzowie.
codziennie to jest zimne, spłaszałe frytki, także frytki najprawdopodobniej sobie zostawię na później.
Siup. Cicho. Co ja zrobię?
Nagrywałem w środku, było dużo osób, ale się nie zdobyłem.
Brat jest mądry.
Robię challenge za dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, akurat jadę do Lidla kupię sobie kawę i stację, bo na dobra, z Mateuszem.
Haja, haja, haja. No nie no, ale jak tak, jak ja przegram w takich okolicznościach, kolega, nie wiem, jakiś challenge robi na TikToka.
Jeszcze dopijam sobie to jest sok litrowy. W opakowaniu ma czterysta pięćdziesiąt kalorii, także praktycznie dodatkowe pięćset kalorii nabite.
No nie, wy macie tam biegnąć.
Także czuję, że
Dobra, wygrałem. S.
wniosy
Dobra, zagrałem sobie jeszcze jedną S.
specjalnie
Dobra, teraz zaczynamy kolejną grę.
wideo
Teraz ja już zagram. O nie, źle, źle, zły deck. Czekajcie, czekajcie, ja tą grę na szybko wygram. Chwila. A nie, zapomniałem, że zrobiłem swój deck.
Dawno nic nie jadłem, może
A im zapomnieć. Dobra, mini peka. Dajemy mini peczkę tutaj.
pierwsza dwadzieścia
Co ja zrobiłem w ogóle? Jak jestem mądry, że ja dałem te dwa te.
a muszę przetrenować, żeby
No.
Frajerki.
Ja mam ochotę
No chyba nie. No i że ja teraz nie mam w tym tych szkieletorków. Coś najtańszego szybko, żeby tylko szkielet. Walkiria. Nie! Dobra, to przegram. Nie. Nie. No co to było? Nie, dobra. Widzowie, jestem załamany, nie? Wpiszcie w komentarzach swoje niki, jak chcecie zagrać ze mną jeden na jeden, a jestem słaby. Narra.